Siemanko zeciarze, dzisiaj takie nietypowe przywitanie, bo z wnętrza samochodu, ale jedziemy tutaj ze Stefanem, moim kolegą, obejrzeć Suzuki G S X R sześćset. Rocznik dziewięć osiem, nie?
Tak, dokładnie.
Rocznik dziewięć osiem, no taki sobie model wymarzył. Ja go będę sprawdzał, czy tam wszystko jest ok. Mam nadzieję, że na tyle, na tyle się znam, że, że tam zauważę, jakby coś było większego nie tak. No i zobaczymy, założę kamerkę w sumie na kask, będziecie też to widzieć. I miejmy nadzieję, że, że, że będę wracał już tym motocyklem, bo Stefan jeszcze nie ma prawa jazdy, także nie ma co ryzykować, tym bardziej teraz przy tych karach za jazdę bez uprawnień. No i co? Zobaczymy. Ale, ale dziwnie tu sportowo. Strasznie. W ogóle tak, przyjeżdżamy, odpaliliśmy, włączyliśmy ssanie i spoko, chodził sobie równo, ale potem zaczął gasnąć. Nie wiem, czy to gaźniki są do, do regulacji, czy co. No nic, zeciarze, strasznie nieswoje się czuję na tym motocyklu, <laughs> dlatego pewnie będę mało mówił. No ale no jak już tu przyjechaliśmy, przejedziemy się tak dziwnie, trochę podejrzany ten motocykl mi się wydaje, nie wiem, mam takie dziwne przeczucie, ale może jest złudne po prostu. Zaraz jak mi się uda, to stanę i wam co, co nieco więcej pokażę, jak to wygląda z zewnątrz. Ogólnie motocykl wystawiony za pięć tysięcy trzysta złotych. Kurde, ale dziwnie, serio. Ja tu się boję w ogóle kierownicę puścić, bo nie wiem, co tu się wydarzy tak naprawdę. Wiecie, jak to jest, nie, nie mój motocykl w ogóle. Nie znam nawet właściciela. sto trzy konie, sześćdziesiąt osiem momentu obrotowego. O kurde.
Dobra, puszczamy kierownicę. No jedzie prosto. Wiadomo, to przy małej prędkości, ale zaraz zobaczymy. Kurczę, nie wiem, gdzie, gdzie tu się rozpędzić. Co jest z tym lusterkiem? O. Czwóreczka. Piątka. Trójka. Nie no, hamulce hamują, jest wszystko ok tutaj. To jest w ogóle też, kurczę, motocykl, który ma dwadzieścia cztery lata, jeżeli dobrze liczę. To jest jeden, dobra, dwa. Czy najgorsze jest to, że ja nie wiem, gdzie ja mam tu wjechać, żeby się rozpędzić. Bo ja tu... Dobra, chyba pojedziemy w lewo. Dobra, jedynka. No dławi się, dławi się na wysokich obrotach.
Kurczę, no strach mi w ogóle na tym jechać, nie? Tak szczerze. O, dobra, słuchajcie, zatrzymam się tu gdzieś na szybko, pokażę wam to z zewnątrz, jak wygląda. No, nie wiem, czy w ogóle <laughs> jesteście ciekawi tego, ale, ale wam pokażę. Jak już tutaj jesteśmy, zrobiliśmy no z pięćdziesiąt kilometrów, żeby to zobaczyć. Moim zdaniem, no chyba nie warto. Nie warto, powiem o swoich odczuciach Stefanowi, e, dam jemu zadecydować, ale oczywiście ja tutaj zasugeruję, e, zasugeruję, że nie ma co. Chwila, o. Nie, to było dalej. O dobra, w sumie zatrzymamy się tu. <clears throat> Gdzie ta stopka tutaj śmieszna? Kurde. A tu. Słuchajcie, tak się motocykl prezentuje. Fajnie tutaj obszyte, no brudne to, ale no co zrobić. Napęd nowy. Nie, to no tak, tak sugeruje właściciel, ale wygląda w sumie na nowy. Tarcze jakieś takie, nie wiem, to ma w ogóle pięćdziesiąt tysięcy przebiegu niby tylko. Nie ma opcji moim zdaniem. Delikatnie poharatany, ale no... Czego się spodziewać po motocyklu za pięć koła, nie? Widać, owiewka była klejona. No gorzej ta strona wygląda, szczerze mówiąc. Nie wiem, czy to tak uchwycę, ale tu jest masakra. Chociaż to się jakoś jako tako trzyma. Słuchajcie, ja nie, żeby nie przedłużać, wrócę. Wrócimy do właściciela. Wezmę Stefana do samochodu, pogadam z nim szczerze. Bardziej martwią mnie w sumie, bo tak, bo motocykl nie ściąga raczej, przynajmniej tego nie czuję. Nie ściąga, skrzynia biegów dobrze chodzi, ale, ale te dławienie na wysokich obrotach, do tego, no dławił się strasznie w ogóle na wolnych obrotach na samym początku. Teraz jest silnik rozgrzany i wszystko chodzi jak najbardziej poprawnie. No nie wiem, no. Ja bym tego nie kupił, ja bym się bał na tym jeździć na pewno. Aha, i w ogóle skręcając kierownicę, jak skręca się ją w lewo, może inaczej, jak skręca się w prawo, to prawidłowo tutaj ten odbojnik, tak, dobrze? Chyba dobrze to nazwałem, by odbija, że nie pozwala dalej jej skręcić. Ale jak skręci się w lewo, to kierownica prawie dotyka tutaj baku, chociaż nie dotyka, ale to dlatego, że tam jest taki ząbek ułamany.
No i to, to już też świadczy o tym, że tutaj no musiał być gruby strzał z przodu. Kto wie, czy się ktoś wcześniej nie zabił na tym motocyklu, wiecie jak to jest, nie? O, dobra, gdzie tu się skręcało? Gdzieś tu zaraz w prawo to było. Kurde, chyba tu, co? Albo nie, dalej w sumie. Chyba dalej. Kurde, co mu jest? Nie, tragedia. Widzicie, zgasł, zaczął się dławić. A, gdzie tu się skręcało? Tu nie. No nie, czuć pa padlinę. Czuć, czuć taką padaczkę niestety. A, było tu? Możliwe, że to było tu. Nie. Dalej. O, Stefanek, jak oglądasz ten film, e, pozdrawiam cię serdecznie. To sam widzisz, jak to wygląda. Wygląda to tak, no widzisz, zgasł mi tutaj. Raz, dławił się w ogóle. Tego, o, pa, o, teraz, teraz się strasznie dławił. Miałem manetkę praktycznie do połowy i nie potrafił, nie potrafił tutaj wjechać. Nie ma co, po prostu rezygnujemy, bo wiem, że na pewno na pewno uda się coś trafić, co będzie na pewno dwa razy lepsze, pewniejsze. O, o, gaz do dechy mam. Gaz do dechy. I przerywa totalnie. Padaczka. Goście po prostu wciska kity, nie? Naprawdę. Ugh. Nie, padaczka totalna. Pan tu regulował gaźniki ogólnie? Ja, za swojej kariery? Aha. Wiesz co, Stefan? Ja bym podziękował. Padaczka. No. Ja tu, ja tu nie umiałem pod górę wjechać, tak się dławił.
Coś tu jest ewidentnie nie tak. Do tego na wysokich obrotach w zakresie, no nie wiem, przy dziewięciu tysiącach to tak chłopie szarpało, nie chciało, wiesz, w sensie przyspieszał i tak, wiesz, dławił się totalnie. O, zobaczymy jeszcze inne, ja z tobą pojadę i ten. Dziękujemy bardzo. Do widzenia. No to, to, to już tak teraz na, na spokojnie z taką chłodną głową, bo tutaj była dyskusja chyba przez pół godziny. Obydwoje przeżywaliśmy ten motocykl. No niestety w takim negatywnym stylu. Nie wszystko powiedziałem w sumie na filmiku, ale no naprawdę okazało się to takie padło. Eee, kurczę, najgorsze jest to, że tutaj mojemu koledze Stefanowi gościu naprawdę no, zamydlił oczy, bo powiedział, że motocykl jest w idealnym stanie. Wiadomo, nie, nie chodzi o kwestię wizualną, ale, ale tak, że gaźniki są wyregulowane, że, że motocykl jest prosty, że nic, że, że, że rama jest nieuszkodzona.
Rama jest nieuszkodzona.
No ale tak, przyjeżdżamy na miejsce, <clears throat> jeden ten, jak to się, od, odbojnik, jeden odbojnik złamany, e, czyli musiał być po strzale.
Odbojnik, odbojnik kierownicy zdaje się.
Gościu twierdził, że nic z ramą tam nie, nie było robione, a potem powiedział, że główka ramy, tak, była robiona?
Ten, znaczy, no mówi, że no możliwe, że miał jakiegoś strzała, ale że on w sumie nie wie.
No, że on w sumie nie wie. E, I tak, odpalamy ten motocykl, spoko, odpalił bez problemu. Chwilę później zaczął się dławić. Dobra, odpalamy ponownie, znowu. Nie potrafił odpalić ani na ssaniu, ani na tym. Najgorsze jest to, wiadomo, no, ten motocykl też miał swoje lata, ale najgorsze jest to, że gościu po prostu tak ściemniał, naprawdę. Ten motocykl miał być nie wiadomo w jakim stanie, a okazał się naprawdę totalnym trupem. Teraz tak, wsiadam na ten motocykl, mówię, dobra, ja już ogólnie byłem tak negatywnie trochę nastawiony, ale mówię, przy, przyjechaliśmy tyle kilometrów, to się chociaż nim przejadę, jeszcze sprawdzę, bo może się okazać, że wszystko jest ok. Na pewno nie ściągał na boki, chociaż i tak nie miałem, nie miałem i tak gdzie się, gdzie się rozpędzić za bardzo, do powiedzmy tych stu pięćdziesięciu, no ale rozpędziłem się chyba do stu czterdziestu, zobaczę to na tym nagraniu potem, jak będę montował. I tak, przy dwójce, przy obrotach powyżej dziewięciu tysięcy motocykl się totalnie dławił, czyli przyspieszał, hamował, przyspieszał, hamował i po prostu dla mnie to była porażka, bo przy wyprzedzaniu nie może być czegoś takiego. Druga sprawa zgasł mi, to też pewnie widzieliście na, na filmie, że po prostu jechałem sobie na jedynce przez skrzyżowanie, nagle motocykl z dupy zgasł, się dławił. Potem wjeżdżam w tą uliczkę tam przy końcu już do, do tego gościa i motocykl nie ma siły wjechać. No, dla mnie to w ogóle kompletna jakaś porażka. Nie jest, nie znam się aż tak na tym, żeby, żeby stwierdzić, czy to jest faktycznie wina gaźników, może tylko kwestia regulacji. Wydaje mi się, że nie. No ale no, Jesteśmy totalnie rozczarowani. Współczuję Stefanowi.
O, no, jestem zawiedziony.
Stefan, no, za, załamany, bo wiecie jak to jest, jak się człowiek nastawi, już, już człowiek jest myślami, że a kurczę, wrócę sobie na nim, że tam już będzie stał pod blokiem, czekał na mnie, a, a się okazuje takie padło.
No. Tak.
No szkoda totalna, ale no nie ma co się pakować w takie, w takie motocykle, bo bezpieczeństwo jest najważniejsze.
No. A tym bardziej, że tak jak mówisz, ee, miało być wszystko, miało być wyregulowane. Jakbym wiedział o tym, że jest niewyregulowane, nie pojechalibyśmy tutaj. Jakbym wiedział, że jest uszkodzona rama, nie pojechalibyśmy.
Tak, tak. Tak.
Dobrze, że ty żeś bardzo dobrze ten motor przejrzał i takie rzeczy żeś tam potem powychwytywał. A to, co też mówiłeś mi, że na zakręcie ci się też zdławił.
Tak, tak. O właśnie, zapomniałem o tym powiedzieć. Jak jechałem w ogóle, wjeżdżałem w zakręt na dwójce, nie dodawałem jakoś gwałtownie gazu czy coś, ale on się jakby zadławił i momentalnie przygazował, że normalnie mnie zarzu- zarzuciło mi dupą po prostu, nie? I to, to, to jest no, strasznie niebezpieczne i moim zdaniem to totalnie e, dyskwalifikuje motocykl, nie?
No. Dyskwalifikuje. No a tym bardziej, że się tego pana pytałem, mówię, czy o motor jest bezpieczny, bo chcę też moją partnerkę zabierać na wycieczki tego, tak jest bezpieczny.
Tak.
No niestety, ale no, trzeba bardzo uważać.
No. Najgorsze jest to właśnie, że no, człowiek tak wyidealizował ten motocykl, a potem przyjeżdżasz i okazuje się totalnym padem. Ale no, sprawdziliśmy.
No, tak.
Dobrze, że nie kupiliśmy i to tyle w sumie.
No, no bardzo dobrze.
To tyle z takiego szybkiego vloga. Eee, no nic, no to narka. Widzimy się tam później kiedyś.